Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Jak zawsze na sam początek jest wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Dzisiaj lecimy z waszymi propozycjami, to znaczy cztery kupony od osób, które już typowały nie raz, nie dwa, nie trzy u nas na, na kanale. Zaraz do kuponów przejdziemy, jeżeli chcesz, to sobie przewijaj. Ja powiem standardowo o zwrocie kasy za przegrany kupon, e, powiem o, e, o konkursie na dzisiaj, zaproszę do naszej grupki, więc w sumie klasyka. Na spokojnie zaczynamy od zwrotu kasy za przegrany kupon w Betclicu. To jest legalny w Polsce bukmacher i promocja jest dla każdego, kto nie ma konta właśnie w Betclicu. Jeżeli nie masz tam konta, założysz sobie to konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjesz kod promocyjny Obstawiamy, tak jak widzicie na tym banerku, to możecie stworzyć obojętnie jaki kupon, obojętnie jakie typy, kursy, dyscypliny, ile zdarzeń na kuponie, nieważne. Za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeżeli ten kupon nie wejdzie, Betclic zwróci Ci kasę minus podatek we freebecie, jednokrotny obrót po kursie dwa czternaście, więc masz taki bezpieczny kupon na dzień dobry. To oczywiście nie musi być taki kupon, to, to nie musi być taka stawka, bo możesz sobie zagrać cokolwiek chcesz, za dychę, dwie dychy, trzy dychy, pięć dych. Po prostu jeżeli nie wejdzie, masz zwrot kasy minus podatek we freebecie. Osoby zainteresowane taką promocją na start, pierwszy komentarz pod tym filmem, założenie konta z tego linku, który tam znajdziecie, to jest dosłownie minuta i można tworzyć nawet coś na dziś. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, tam ponad sto tysięcy ludzi, zapraszam na Instagrama, tam też często dodatkowe kupony, których tutaj na YouTubie nie ma. Linki są w opisie pod tym filmem standardowo i lecimy z konkursem, jak zawsze dwadzieścia pięć złotych do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy, zostawić tą łapę w górę pod filmem i w komentarzu typujcie dokładne wyniki minuta pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Betisem a Barceloną. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez nicku gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I teraz przechodzimy do meritum tego odcinka, kolejnego materiału tworzonego przy współpracy z Betcliciem. Zaczynamy od kuponu Wiktora. Wiktor, osoba, która najwięcej kuponów u nas na YouTubie publicznie tutaj wrzuciła, czterdzieści cztery podane kupony. Można powiedzieć, że tylko osiemnaście trafionych, ale jeszcze jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery złote czystego profitu. Ostatnio kilka misów i ten profit mocno spadł, ale Wiktor ciśnie dalej, słuchajcie. Mamy zagranego dubla. Handicap dodatni na Montpellier z Paris Saint-Germain plus dwa, e, czy, czyli że tutaj nie będzie sromotnego łomotu. No trzeba powiedzieć generalnie, że Paris Saint-Germain w lidze ostatnio naprawdę ma problemy. To brzmi dość dziwnie, bo Paris Saint-Germain raczej przyzwyczaiło do tego, że łupie każdego w tej lidze, a tutaj była porażka trzy do jednego z Lens, była porażka jeden do zera z Rennes, był remis z Reims jeden do jednego w poprzedniej kolejce, jeszcze czerwona kartka Verrattiego. No powiem wam, że średnio wygląda ta gra Paris Saint-Germain. Montpellier oczywiście to jest taki no mocny średniak ligowy, mocny średniak ligowy, trzy porażki z rzędu mieli w poprzedniej kolejce, przełamali tą nieszczęśliwą serię, wygrali z Auxerre dwa do zera na wyjeździe i tutaj Wiktor twierdzi, że Paris Saint-Germain dalej będzie miało problemy z jakimś zawiązywaniem akcji ofensywnych raz po raz i że tutaj za wysoko nie wygrają z tym Montpellier. Do tego under, dosyć bezpieczny under w meczu Barcelony i Betisu, Betisu i Barcelony raczej, bo under jedenaście i pół rożnych. No jeżeli chodzi o rożne Betisu, te ostatnie, no to jest siedem, jedenaście, dwanaście, osiem rożnych, raz ta linia powyżej proponowanej przez Wiktora. Jeżeli chodzi o mecze Barcelony, sześć, sześć, jedenaście, dwanaście. Również raz powyżej tej linii, a tak naprawdę trzy razy u tych i u tych z czterech meczów to by siadło. Akurat ta proponowana linia rzuty rożne. Więc coś takiego od Wiktora, lecimy dalej. Kupon od Rafała, jedenaście podanych na YouTubie, sześć trafionych, cztery tysiące osiemset dwadzieścia jeden złotych czystego profitu, więc tutaj generalnie profit ładny siedzi i jest grany mocny kupon. Widzicie teraz trzy kupony, to jest tak naprawdę jeden kupon rozbity na trzy stawki, dziewięćset, dziewięćset dwadzieścia, dziewięćset pięćdziesiąt złotych, żeby ominąć dodatkowy podatek i bardzo dobrze, bo, bo tak się robi i tak się robić powinno. No mamy gol lewego, gol lewego, który wraca do tych rozgrywek ligowych i zdaniem Rafała ten głód gry, no i talent lewego i jego forma pozwoli na to, żeby w tym meczu brameczkę zdobyć. To nie będzie moim zdaniem najłatwiejszy mecz dla Barcelony. Tak jak oni bez lewego męczyli się z Atletico, z Gironą i chyba jeszcze z Getafe, trzy mecze po jeden do zera wygrane, no tak tutaj zdaniem Rafała ta siła ofensywna będzie nieco lepsza. Na pewno to jest jakby plus, że lewy wraca, to nie jest żadna tajemnica. No i mamy tutaj załadowany gol lewego na kuponie, do tego Lens i y, lub remis i over półtora z Niceą. No i tak jak tutaj wszyscy doskonale pewnie wiecie, Lens tylko trzy punkciki za Paris Saint-Germain. Lens, jeżeli chce walczyć e, z, z tutaj z Paryżanami do końca, nawet o mistrzostwo, no nie można tracić punktów. Nie można tracić punktów, trzeba walczyć, trzeba wygrywać, no maksymalnie gdzieś tam remisować, bo z Niceą też pewnie trudny meczyk. Oni po pierwszej części sezonu takiej dosyć słabej, ostatnio coraz lepiej to, to wygląda, gdzieś tam nawet dwa zwycięstwa wpadły, sześć do jednego z Montpellier, bardzo ładne zwycięstwo i z Lille, czyli też trudny mecz, wygrany jeden do zera. E, teraz zdaniem Rafała Lens poradzi sobie u siebie, a przynajmniej nie przegra, w meczu minimum dwa trafienia. Mocna stawka, niech to siada, niech będzie piękny profit. Uff, kciuk tutaj mocno trzymany. Lecimy dalej. Kupon od Tomka. trzy do tej pory na YouTubie podane, dwa trafione, dwa tysiące sto siedemdziesiąt trzy złote czystego profitu i też słuchajcie, mamy trebla. Mamy zwycięstwo Lecha, no to jest oczywiście drugi mecz dopiero w Ekstraklasie po, po Mundialu. Pierwszy mecz Lecha zero do zera ze, ze Stalą Mielec, wyjazdowe spotkanie zremisowane. Pierwszy mecz Miedzi Legnica po Mundialu zero do zera na własnym boisku z Radomiakiem. Generalnie paździerze, no tak trzeba to powiedzieć. Gdzieś tutaj do tego Ekstraklasa znowu przyzwyczaja, że nie jest to zbyt porywający futbol. Zdaniem Tomka jednak Lech, który mimo wszystko jest tutaj faworytem, mocnym faworytem trzeba nawet powiedzieć. Lech sobie poradzi, czyste zwycięstwo. Do tego, no tutaj akurat jest pomysł na over rożnych, osiem i pół kornerów w meczu Betisu i Barcelony, czyli minimum dziewięć rożnych w meczu musi być. I jest jeszcze zwycięstwo Monaco. No to dla Monaco to jest generalnie taki mecz, który faktycznie chyba trzeba wygrać. Z Auxerre, które no nie radzi sobie po prostu w tej najwyższej klasie rozgrywkowej, aktualnie przedostatnie miejsce, pięć porażek z rzędu w lidze, trzynaście punktów uzbieranych w dwudziestu meczach, to jest tragedia, w dwudziestu meczach czterdzieści trzy stracone gole, o panie, jeszcze większa tragedia, a Monaco aktualnie top cztery i naprawdę oni tutaj mają chrapkę pewnie nawet na to drugie miejsce, bo to jest tak naprawdę e, siedem punktów straty tylko, to nie jest duża strata, ale żeby w tym czubie się trzymać, no to takie mecze na własnym boisku, no nie ma innej opcji. Wygrywać trzeba i, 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 i tyle, po prostu, no nie ma innej opcji, trzeba wygrywać swoje i nie oglądać się na innych, więc zdaniem Tomka tutaj ta Marsylia to robi bez problemu u siebie. I jeszcze jeden kupon na dzisiaj od Jacka, również trzy podane, dwa trafione, dwa tysiące sto czternaście złotych czystego profitu. I tutaj mamy też ciekawy mecz, generalnie bez kombinacji dubel, nie? Zwycięstwo Marsylii po bardzo fajnym kursie. Marsylia, przed chwilą mówiłem o Monako, że top cztery, no Marsylia top trzy, aktualnie trzecie miejsce, dwa punkty straty do drugiego Lens i tylko pięć punktów straty do pierwszego Paris Saint-Germain. Naprawdę tutaj jest fajny ścisk w tej ligę i wygląda to ciekawie. I też jest mecz z Nantes, czyli takim średniaczkiem ligowym, z którym zdaniem Jacka Marsylia na wyjeździe sobie poradzi. To jest też mecz z typu must win, jeżeli chcesz cały czas trzymać się w czubie, nie można popełniać błędów i nie można przegrywać z takimi, no naprawdę dużo niżej notowanymi piłkarsko rywalami. Do tego zwycięstwo Barcelony, czyli mecz, o którym sobie dzisiaj gadaliśmy, no wraca Lewy, tutaj też zdaniem Jacka to wpłynie na siłę ofensywną Barcelony, wiadomo, Dembele kontuzja, ale, ale jakby tutaj mm, zamiennik na, na stronę Dembele jest, a, a, a zdaniem tutaj Jacka i pewnie większości też z Was, Lewy musi dodać siły ofensywnej i jakości ofensywnej i tak teoretycznie powinno być. Więc coś takiego od Jacka na koniec i mamy wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie, że oglądaliście do samego końca film z waszymi kuponami. Oczywiście z tą serią od dwudziestu do tysiąca będziemy sobie regularnie wracać i to będzie się pojawiało w shortach, bo, bo całkiem fajnie się to przyjęło, więc na pewno będziemy to robić. A za dzisiaj dziękuję, dziękuję, że oglądaliście do samego końca. Oczywiście dziękuję za każdą zostawioną łapę w górę i subskrypcję kanału, bardzo mi miło. Co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć, że kolejny film pewnie w piątek albo w sobotę. A może coś jutro na Fame M M A wrzucimy? Zobaczymy. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie tutaj na filmie. Słyszymy się niebawem. Dobrego dzionka, trzymajcie się, pozdro. Nara!